Przedstawiciele protestu głodowego, który odbył się między 19 a 30 marca. Protest głodowy został zawieszony w dniu dzisiejszym o godzinie 13. Ja przedstawię ludzi, którzy przez 12 dni uczestniczyli w proteście głodowym. Bogusław Dąbrowa-Kostka, reżyser od prawej, reżyser, dokumentalista, autor zdjęć, fotografii, autor albumu. Dziękujemy Ci, generale. Lech Jaranowski, działacz... Leszek, przepraszam. Leszek Jaranowski, członek opozycji antykomunistycznej w latach 80., więzień wojskowych obozów, później drukarz hutnika. Grzegorz Surdy, członek NZS-u, współzałożyciel WiP-u, najdłużej aresztowany student w Małopolsce. Od prawej Marcin Szymański, najmłodszy z nas, <laughs> proszę, radny miasta Krakowa.
Dziękuję.
Marian Stach, więzień
3 lata.
w okresie w stanie wojennym, członek Solidarności i KPN-u. Niestety po 9 dniach ze względu na stan zdrowia musiał nas opuścić. Cieszymy się bardzo, że jest dzisiaj z nami.
Ja również.
Ryszard Majdzik, no to legenda Solidarności, jeszcze przed 80 rokiem, członek opozycji antykomunistycznej, twórca pierwszego strajku w Małopolsce w Elwudzie. Ja o sobie nie będę mówił skromnie.
Adam Kalita, jeden z założycieli Niezależnego Zrzeszenia Studentów, więzień w stanie wojennym, organizator podziemia studenckiego, a później działacz podziemnej Solidarności. Obecnie wspólnie działamy w Stowarzyszeniu NZS 1980.
Przeczytamy Państwu komunikat. Komunikat dla prasy w związku z zawieszeniem protestu głodowego w Krakowie Dębnikach 30 marca 2012 roku. Dziękujemy Jego Eminencji, księdzu kardynałowi Stanisławowi Dziwiszowi, księdzu kardynałowi Stanisławowi Nagiemu, wspólnie z Kościołem Krakowskim i w sposób wyjątkowy księżom salezjanom za wsparcie duchowe i organizacyjne. Ta pomoc poczuci więzi z Kościołem, to jak Tak jak od lat, tak i w ostatnich dniach nas wzmacniała i dodawała sił do dziś i na przyszłość. Dziękujemy wszystkim organizacjom, podmiotom społecznym, środowiskom naukowym, stowarzyszeniom twórczym oraz osobom indywidualnym za udzielenie pomocy i poparcia dla idei katolickich, dla akcji katolickich. Ze szczególnym wzruszeniem i otuchą spotkaliśmy się codziennie z zaangażowaniem licznej młodzieży gimnazjalnej, licealnej i studentów. Dopełnimy wszelkich starań, aby realizacja naszego wspólnego celu była kontynuowana aż do skutku. Wkrótce ogłosimy formę organizacji dalszych akcji i programu działania. Zawieszenie naszej głodówki nie oznacza końca zapoczątkowanych w parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Krakowie ogólnopolskiej akcji. Wiemy, że w tej chwili rozpoczyna się głodówka w Warszawie. Słyszymy o zapowiedziach kolejnych akcji protestacyjnych w innych miastach. Realizację naszych pozytywnych, kreatywnych celów rozpisujemy na kolejne tygodnie i miesiące. O kolejnych poinformujemy już po świętach Wielkiej Nocy, a już dziś powołujemy Obywatelską Komisję Edukacji Narodowej. Cel naszej inicjatywy pozostaje aktualny od pierwszego dnia protestu, a szczególnie informacje dostępne są na stronie protest.ehistoria.org.pl. Podkreślamy, że jest to zaangażowanie obywatelskie. W strajku uczestniczyły wyłącznie osoby nie będące członkami żadnej partii politycznej. Podpisali Grzegorz Surdyk, Adam Kalita, Leszek Jaranowski, Ryszard Majdan, Bogusław Dąbrowa-Kostka, Marian Stach, Paweł Kurtyka, Kazimierz Karabiński, Aleksander Czapla, Tomasz Kalita, Sebastian Kręciak, Marcin Szymański. Dziękujemy za zainteresowanie mediów. Dzięki Wam ważny temat został przeniesiony do debaty publicznej. Dziś osiągnęliśmy najważniejszy cel wzbudzania debaty politycznej i upowszechniania pozytywnego myślenia oraz rozmów o tożsamości narodowej i zagrożeniu dla edukacji i kultury w Polsce. Zwracamy uwagę, iż w obliczu oporu i arogancji władzy, która wykazuje daleko idące lekceważenie dla głosu społecznego, ludzkiego zdrowia i życia, wzywamy wszystkich kochających Polskę rodaków do tworzenia niezależnych od oficjalnych projektów rządowych podmiotów społecznych realizujących cele bliskie sercom Polaków. Życzymy wszystkim radosnych świąt Zmartwychwstania, które wszystkim wierzącym dają otuchę i nadzieję. Cieszymy się, że i my będziemy mogli spędzić Wielki Tydzień z naszymi rodzinami. Pozostajemy w solidarności z rozpoczynającym protest głodowy w Warszawie. Dziękujemy pikietującym za Za podjętą przed chwilą akcję pod Kuratorium Oświaty w Krakowie. Dziękujemy za poparcie. Doceniamy podjętą desperacką akcję okupacji gabinetu kuratora. Prosimy Was, przyjaciele, o odstąpienia od dalszej okupacji. Jesteśmy przekonani, że dla nas wszystkich to początek wielkiego dzieła, które wszyscy nosimy w sercach. Zwyciężymy. Dziękuję.